I mamy kolejny model. Co tutaj mamy ciekawego? Mamy dostęp do tych funkcji reasoningowych, czyli myślenia, powiedzmy w cudzysłowie, ale też mamy maksymalny zjazd w cenie. I kiedyś, Damian, bardzo celnie tutaj patrzymy na Gemini Flash, na cennik. No jest bezkonkurencyjny, jeśli chodzi o modele reasoningowe po stronie ceny. Kiedyś mówiłeś, że ta cena będzie dążyć do zera, no to już jesteśmy zero po przecinku, prawda? Więc jakby fajnie, że Google coś takiego udostępnia i tutaj pewnie na kanwie tego można fajnie to wykorzystywać do budowania agentów czy swoich rozwiązań, skoro już powiedzmy tą inteligencję mamy w tak niskich pieniądzach. No to jest bardzo, bardzo fajnie. Na dole oczywiście jest zestaw benchmarków. Nie będziemy przez nie przechodzić, bo być może te modele były trenowane pod nie. No ale ten Humanity Last Exam, który jest taką reprezentacją wiedzową modeli, jest 12%. Przy modelu tym trzecim, powiedzmy o OpenAI o4 Mini, który wychodzi no zdecydowanie o miejsce po przecinku drożej za bardzo podobny performance. Także dziękujemy Google. Damian, wynajdujesz jakieś zastosowania u siebie dla tych modeli Google'owych?
Tak, zdecydowanie. W większości tam, gdzie używałem na przykład o Mini, to przełączyłem się na modele Google'a.
Mhm. Wiesz co, ja podejrzewam, że będę wykonywał podobne ruchy w tym narzędziu do analizy AI Overview. Co prawda jestem jeszcze w stajni O3, zdaje się, O3 Mini, ale wszystko na to wskazuje, że również nastąpi tutaj przesiadka na Google.
Ja tylko jeszcze jako małą dygresję dodam, że warto w związku z takimi częstymi zmianami na pozycji lidera, jeżeli chodzi o modele, czy to w kontekście ich możliwości, czy to kosztu, to ja i Robert wykorzystujemy Open Router, który pozwala się łączyć z dowolnym modelem językowym, nie zmieniając nic w zasadzie w budowie, powiedzmy, zapytania do API.
No, to jest bardzo korzystne rozwiązanie. Dzięki, że o nim wspomniałeś, Damian.